Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam e, coś bardzo fajnego, o czym ja dowiedziałem się też jakiś tam czas temu. Już pomału zacząłem korzystać, jest to naprawdę fantastyczna sprawa. Słuchajcie, jak już wygracie tak dużo pieniążków u tego bukmachera, tak jak na przykład wczoraj Kądziu, Kądziu specjalnie z dedykacją dla Ciebie nagrywam ten film, bo słyszałem, że tam lubisz podróżować, to zobaczcie wszyscy, jak można naprawdę za grosze podwiedzać albo jakieś fajne stolice tutaj w Europie, albo gdzieś dalej na świecie popodróżować i naprawdę nie trzeba wydawać na to masę pieniędzy. Ja też dopiero w momencie, kiedy ktoś mi to pokazał, chyba nie wiem, z dwa lata temu, dopiero też tak pochodziłem, popatrzyłem na to, mówię wow, to dlatego tak dużo ludzi sobie podróżuje po różnych stolicach, po różnych krajach i tak dalej i nie wydają na to majątku, bo wiadomo, w biurach podróży, sam teraz szukam czegoś na lipiec, na dwa tygodnie, żeby pojechać sobie do, do Grecji, no to powiem Wam, że piętnaście, osiemnaście tysięcy, dwadzieścia parę za, za cztery osoby, jakbyście, jak macie rodzinę dwa plus dwa, to są po prostu takie ceny, że się w pale nie mieści. No drogo, robi się drogo, bo można było kiedyś za, za dziesięć, za dwanaście, czy tam za czternaście tysięcy pojechać na dwa tygodnie do Grecji. W tej chwili ceny, jakbyście wbili gdzieś w Itakę, w wakacje kropka p l czy gdzieś, naprawdę dwadzieścia tysięcy, to myślę, że to pewnie jest taka średnia. Oczywiście yy, patrząc na to, żeby mieszkać w jakimś tam w miarę fajnym hotelu i mieć tak zwanego ola, tak? Słuchajcie, wracając tutaj, już Wam pokazuję najszybciej, jak możecie sobie, robi się za chwilę ciepło, będzie wiosna, więc to jest naprawdę super fajna opcja, a nadal z tego, co, co czytam i z czego się dowiaduję, co się dowiaduję, to niewiele osób jeszcze o tym wie. Wchodzicie sobie na taką stronę skyscanner kropka p l i wyskakuje Wam coś takiego. Tu się oczywiście można zalogować, tak dalej, żeby przez to kupować e, bilety. I słuchajcie, najprościej Wam mówiąc, zobaczcie, ja najczęściej latam z Katowic, więc sobie tu wpisałem Katowice. Tu możecie wpisać dowolne lotnisko, które macie najbliżej Was. Wbijam sobie do, tutaj nie wpisuję kompletnie nic. I wylot i powrót zaznaczyłem sobie kwiecień. Wtedy już będzie w miarę ciepło i wybrałem sobie na początek jedna, jeden dorosły. Tam później oczywiście możecie to zmieniać, ale ja Wam pokażę na przykładzie jednego dorosłego, co by się stało, gdybym chciał sobie polatać za naprawdę bardzo małe pieniądze. Wbiłem sobie jeszcze, zaznaczyłem tutaj tylko loty bezpośrednie i klikam sobie szukaj. W tym momencie ten Skyscanner wyszukuje mi, zobaczcie, różne różniste loty na, do Wielkiej Brytanii od czterdziestu ośmiu złotych. I to od razu wam powiem, bo ja pewnie zareagujecie tak jak ja te dwa lata temu. Ktoś mi to pokazał, ktoś, kto zwiedził już pewnie trzy czwarte świata i ostatnio był w Tajlandii, jak mnie słuchasz, to pozdrawiam, na Sri Lance i tak dalej, i mówi, że za dwutygodniowy pobyt na Sri Lance z przelotami, ze wszystkim zapłacił dwutygodniowy dwa i pół tysiąca, także to jest naprawdę bardzo mało. Yy, zobaczcie, ja kiedyś też myślałem od razu, mówiłem mu, co ty ściema, niemożliwe to jest, żeby do Szwecji za sześćdziesiąt złotych polecieć, do Włoch za sześćdziesiąt, do Niemiec za pięćdziesiąt trzy, do Wielkiej Brytanii. A on mi mówi, Robert, to nie jest żadna ściema, i pokazał mi, jak się kupuje bilety i tak dalej, więc ja wam tutaj yy, pokażę, że tak powiem, podstawy. Zobaczcie, Holandia dziewięćdziesiąt pięć złotych, Polska właśnie, jak ja mam niedaleko do lotniska w Katowicach, to jak ktoś mi na przykład, słuchajcie, jak sobie wymyślę, zobaczcie, nawet do Warszawy mogę pojechać za sto dwadzieścia, a często, gęsto tutaj w wakacje można sobie, mogę na przykład znaleźć Gdańsk yy, i wtedy za te sto złotych, czasami jeszcze taniej, mogę praktycznie całą Polskę przelecieć bodajże w półtorej godziny i jestem za chwilę nad morzem, a nie tłuc się po dwanaście godzin samochodem. Zobaczcie, na przykład wymyśliliście, że chcecie sobie w Katowic, z Katowic polecieć w kwietniu do Wielkiej Brytanii. Rozwijacie sobie tutaj tą Wielką Brytanię, system wam już wyszukał. Zobaczcie, macie wycieczkę do Londynu od czterdziestu ośmiu złotych. Klikacie sobie te czterdzieści osiem i wyskakuje wam taki kalendarz magiczny i na tym kalendarzu macie ceny tych biletów, tak? Jak widzicie, czasami są po dwieście siedemdziesiąt trzy złote, czasami są po, e, sześćdziesiąt złotych, czasami po czterdzieści cztery, a nawet po dwadzieścia dziewięć. Więc jak widzicie, jeśli ktoś ma własną firmę, pracuje na siebie i może sobie zrobić w tygodniu, że tak powiem, wolne, to może lecieć i od dwudziestu dziewięciu złotych. Ale zobaczmy na najprostszym przykładzie. Chcecie sobie w kwietniu w Prima Aprilis polecieć do Londynu, do Londynu na weekend, a nie byliście nigdy w Londynie, chcecie zobaczyć, jak tam jest, zjeść to typowe angielskie słynne śniadanie, napić się herbatki, odwiedzić być może jakiś fajny stadion piłkarski. No i zobaczcie, lecicie sobie, wybieracie sobie czterdzieści osiem złotych, wylatujecie sobie w piątek i wracacie sobie na przykład, bo tutaj macie powroty, i wracacie sobie w poniedziałek za pięćdziesiąt osiem złotych.
Łapiecie to? czterdzieści osiem w jedną stronę, pięćdziesiąt osiem powrót z Londynu do Katowic. Czyli za samolot zapłacicie sto sześć złotych, jeśli dobrze liczę. sto sześć złotych. I teraz, no zobaczcie, zresztą pod-, podsumowało. I teraz tu jak klikniecie, e, znajdź loty, wyszuka wam dokładnie loty. Tam możecie sobie dalej przejść, zarezerwować, wydrukować od razu te bilety i one faktycznie są prawdziwe, wszystko się zgadza. Można sobie lecieć. Tam jest jakiś myk jeszcze, tylko mówił mi ten kolega z bagażami, że na początku dają ci bagaż droższy, po droższej cenie, a później jak tam poklikasz, poklikasz, przeklikasz do samego końca, to zaproponują ci ten sam bagaż za połowę bodajże kwoty. Więc nie można brać od razu tego bagażu, tylko trzeba sobie tam jeszcze chwilę poczekać i za sto sześć złotych macie opcję, zobaczcie, w piątek lecicie do Londynu, w czw-, w poniedziałek wracacie. Oczywiście tutaj można sobie jeszcze zobaczyć hotele, ale tu hotele, z tego co on mi mówił, to już lepiej tego nie szukać tutaj, chyba że ktoś jest już mega leniwy, to tak jak on powiedział, można sobie też znaleźć, słuchajcie, od, zaraz zobaczymy, gdzie tu jest cena, tu mamy cenę, zobaczmy, najtańszy, zobaczcie. On oczywiście lata po tym świecie po jak najniższych kosztach, więc jemu naprawdę wychodzi to bardzo, bardzo tanio. No ja osobiście nie latałbym po hostelach, ponieważ już jestem za stary i, i ja już się zrobiłem bardzo, że tak powiem, e, wygodny, więc ja tu na pewno jak będę leciał, to już bym wybrał sobie chociażby taki hotel, jakiś taki, wiecie, jakiś normalny, taki, że nie łóżka piętrowe i osiem osób w pokoju, tylko dałbym za to troszkę więcej i żeby mieć normalny pokój. Wszystko do znalezienia. Jeśli nie tutaj, to możecie sobie oczywiście znaleźć na Airbnb i wtedy też możecie bardzo tanio znaleźć jakiś tam nocleg. Słuchajcie, jakbyście chcieli na przykład, bo widzę, że oni, ten mój kumpel i, i cała reszta, to robią sobie, słuchajcie, jeszcze lepiej, że na przykład lecą sobie e, przez kilka krajów, chcą na przykład sobie, e, nie wiem, najpierw chcą polecieć sobie, zobaczcie, oni sobie robią czasami to w ten sposób, że lecą sobie do Londynu, na przykład za te czterdzieści osiem złotych i są w Londynie, tak jak on mi tłumaczył, faktycznie od tego pierwszego są w Londynie, ale później oni sprawdzają, chcą na przykład lecieć dalej, więc już sobie teraz wchodzą, są, zapiszę sobie, są pierwszego, pierwszy zero czwarty Londyn. I zobaczcie, i oni teraz wchodzą dalej.
I robią sobie tak. Londyn. Niech to będą wszystkie lotniska w kwietniu. I znowu sobie szukają, tym razem lotnisko, bo oni już są, załóżmy, w Londynie, tak? Jesteśmy w Londynie i teraz sobie szukamy z tego Londynu, gdzie możemy polecieć dalej. Jesteśmy pierwszego kwietnia w Londynie, więc teraz gdzie sobie lecimy? A dajmy sobie, żebyśmy na przykład polecieli do tych Włoch. Niech będą te Włochy. Mediolan. Mediolan, Rzym. A niech będzie ten Rzym. Zobaczcie. Patrzcie, jaki jest numer. I teraz, tak jak on mi tłumaczył, żeby to było po taniości, Robert, to pamiętaj, że pierwszego kwietnia przyleciałeś z Katowic do Londynu, spędzasz sobie w tym Londynie ile ci się uważa, albo patrzysz po cenach biletów. Czyli załóżmy, spędzam sobie albo do poniedziałku, albo spędzam sobie, zobaczcie, wylatuję do tego Mediolanu, tak, Mediolan, jak dobrze pamiętam, nie, Rzym, sorry, Rzym, za czterdzieści cztery złote, czyli siedzę w tym Londynie, zwiedzam aż do siódmego i siódmego wylatuję, siódmego jestem Rzym. Zobaczcie, do Londynu tam było za czterdzieści osiem złotych, teraz do Rzymu lecicie za czterdzieści cztery złote. I co się dzieje dalej? No jesteście siódmego w Rzymie, więc znowu sobie zmieniacie i zmieniacie sobie lotnisko na Rzym i znowu sprawdzacie dalej, gdzie można z tego Rzymu. Pamiętajmy, że jesteśmy w tym Rzymie siódmego, tak? Czyli załóżmy, że teraz sobie wymyśleliśmy, a polećmy sobie do Francji. I mamy Nicę, Marsylię, o, Milika można obejrzeć. Ale dajmy, weźmy sobie, załóżmy, że my chcemy latać najtaniej. Zobaczcie, Nicea, piękne miasto. Sprawdzamy. Pierwszego byliśmy w Londynie, siódmego poleciliśmy do Rzymu, czyli jesteśmy siódmego w Rzymie. I teraz pytanie, ile nam potrzeba w tym Rzymie? A niech będzie, że nam potrzebne są ze dwa trzy dni, tak? Czyli zobaczcie, za dziesiątego lecimy sobie do Nicei, Nicei, Nicea i wydajemy na to pięćdziesiąt osiem złotych. Kumacie, o co chodzi? Tak jak mówię, airbnb kropka p l czy tam com, zobaczę, zaraz dam wam linka, albo tu możecie szukać sobie noclegu. Generalnie noclegi, tak jak mówi ten mój kumpel, można znaleźć za mega, mega niskie pieniądze. On wybiera różnego rodzaju hostele, ponieważ poznaje, jak to sam się śmieje, różnego rodzaju ciekawych ludzi, fajne dziewczyny i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, jesteście dziesiątego, Zaczęliście pierwszego, pierwszego yy, kwietnia, rozpoczęliście swoją podróż, tak? Póki co wydaliście czterdzieści osiem złotych na podróż do Londynu, czterdzieści cztery z Londynu do Rzymu, z Rzymu do Nicei pięćdziesiąt osiem, czyli na razie wydaliście ze sto sześćdziesiąt złotych, tak na oko. sto sześćdziesiąt złotych jesteście już w trzech fajnych miejscowościach. I załóżmy teraz z tej Nicei znowu chcemy gdzieś polecieć, czyli znowu wpisujemy sobie Nicea, Francja i zobaczmy teraz, gdzie możemy polecieć w tej Nicei. I w tej Nicei możemy sobie polecieć do, na przykład, zobaczmy jeszcze, gdzie możemy polecieć tutaj. Neapol, proszę bardzo, możemy polecieć do Neapolu. Polećmy sobie jeszcze z tej Nicei, w której jesteśmy dziesiątego. Polećmy sobie, zobaczcie, zrobimy sobie tylko dwa dni w tej Nicei i dwunastego polecimy do Neapolu za czterdzieści osiem złotych. Mamy już dwanaście dni bardzo fajnej, może nie wakacji, bardzo fajnego wyjazdu. Jak ktoś lubi zwiedzać, to jest pewnie petarda. No i zobaczcie, jesteśmy za czterdzieści osiem złotych w Neapolu. I teraz załóżmy, że pomału kierujemy się Neapol. Pomału kierujemy się w stronę domu. I zobaczcie. Katowice. A niech będzie te sto trzydzieści osiem. Niech będzie. Można, tak jak on mi mówił, można to jeszcze fajniej porozgrywać. Można by było teraz jeszcze na mecz do Roberta Lewandowskiego gdzieś do Monachium polecieć. Ale generalnie niech to będzie. Zobaczcie, dwunastego byliśmy, dwunastego jesteśmy w Neapolu. Robimy sobie raz, dwa, trzy dni zwiedzania i za sto jeden złotych, słuchajcie, wracamy do Polski. I jesteśmy piętnastego Katowice za sto jeden złotych. Słuchajcie, łącznie, zaraz wam powiem, jak on to jeszcze liczy. Łącznie mamy czterdzieści osiem plus czterdzieści cztery plus pięćdziesiąt osiem plus czterdzieści osiem plus sto jeden. Za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych odwiedziliśmy Londyn, Rzym, Niceę i Neapol. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Mega, mega, mega tanio. Oczywiście w tym całym tu jest jeszcze fajniejszy bajer, który mi się strasznie podoba, że jak wpiszemy sobie na przykład lotnisko, o nie wiem, niech to będą, niech to będą te e, Katowice, zobaczmy najpierw, albo nie, niech będzie coś innego, niech będzie Warszawa, żeby było, niech będzie Warszawa Chopin, Chopin i zobaczcie, co tu można zrobić. Londyn, Rzym, Nicea, Neapol, to jest, są fajne rzeczy i tak dalej, ale są oczywiście dużo fajniejsze. Zobaczcie, za sześćdziesiąt złotych można polecieć sobie do Oslo w Norwegii. Za sześćdziesiąt złotych można zwiedzić sobie Sztokholm, Göteborg za siedemdziesiąt jeden. To są według mnie naprawdę mega śmieszne ceny. Mega śmieszne, bo gdybyście chcieli jechać na jakąkolwiek wycieczkę zorganizowaną do Oslo, do Sztokholmu, no to zapłacicie mega dużo pieniędzy. Mega dużo, bo ja to kiedyś, kiedyś miałem wenę, tylko nie znalazłem nikogo chętnego, tam jest zimno zwykle, żeby ktoś poleciał. Ale zobaczcie teraz lepszy numer. Zobaczcie teraz lepszy numer. Już sprawdzam, gdzie to było. Londyn, Manchester. Czekajcie, poczekajcie. Zobaczcie, Katowice, szukaj, tak? Szukamy wszystkich tych państw, a zobaczcie, tak jak oni już latają, jakieś Sri Lanki, jakieś inne rzeczy, mając troszeczkę więcej budżetu. Zjednoczone Emiraty Arabskie sześćset sześćdziesiąt, ale tu czasami wskakują tak fajne państwa, słuchajcie, że naprawdę można sobie bez problemu do R P A polecieć i z powrotem za mega, mega, mega fajne pieniądze. Zobaczmy z ciekawości, czy na przykład już jest maj dwa tysiące dwudziesty drugi, czy będą jakieś, już jakieś tanie loty. No są oczywiście. Zobaczcie, Szwecja, Polska, Cypr, Holandia, Grecja, Irlandia, Gruzja, Turcja, znowu te Zjednoczone i na Islandię. Im bliżej wakacji, to tu będziecie widzieli coraz fajniejsze, zobaczycie państwa, gdzie można naprawdę super fajnie polecieć, albo najpierw polecieć chociażby do tego Londynu, czy, czy załóżmy polećmy do, zaraz zobaczmy, no niech będzie ten Londyn, zobaczmy na przykład z Londynu, Londyn, gdzie można z Londynu polecieć? Wiecie, można polecieć do Amsterdamu, tam później są połączenia na calusieńki świat, tak? Zobaczmy z tego, zobaczcie, już mamy Portugalię, już mamy Luksemburg za sto złotych. Bardzo fajny kraj.
Już mamy Maroko, zobaczcie, za sto trzydzieści złotych, czyli czterdzieści osiem lecicie do Londynu i za chwilę lecicie sobie do Maroka za sto trzydzieści dwa. A z Maroka zobaczcie, co się dzieje dalej. Niech będzie na przykład Rabat, ok, niech będzie to lotnisko w Rabacie. Rabat, zobaczmy, zoba-, zobaczmy, zobaczcie. Rabat, co się dzieje dalej? Jesteście w Maroku, wydaliście ze dwie stówki na, ze dwie stówki wydaliście na podróż, żeby do Maroka się dostać. I no nie, tutaj nie ma za ciekawych lotów z tego Rabatu, a zobaczmy jeszcze ewentualnie z Casablanki. Turcja, Tunezja i to już jest drogo, ale zobaczcie, na sam koniec świata można z tego Maroka za tysiąc siedemset trzydzieści osiem złotych polecieć. No to już jest dużo, tak? Nas generalnie nas, e, interesują tanie rzeczy. Zobaczmy jeszcze z ciekawości, na przykład z lotniska Amsterdam, gdzie można by było polecieć. Kwiecień, maj, zobaczmy. Rewelacja, ten Skyscanner, powiem wam, że to jest rewelacja. Zobaczcie, Irlandia, Dania, no to już jest drogo, ok, tu już jest drogo. Więc trzeba by było tu się trochę pobawić, bo mówię wam, latają chłopaki po całym świecie, teraz coś tam w planach są Stany Zjednoczone i chcą je, brzydko mówiąc, od wschodu do zachodu przelecieć, <laughs> tak, przelecieć albo przejechać, w zależności jakim się uda trafiać. Także słuchajcie, pobawcie się, naprawdę wycieczka gdzieś tam na pizzę do Rzymu czy na weekend to są groszowe tematy. Ja ruszam z wojażami od maja, prawdopodobnie od maja i powiem wam, jak będziemy gdzieś tam lecieli, pokażę wam później, za ile coś powynajdowałem, ile to kosztowało i tak dalej. Zobaczycie, że naprawdę za nieduże pieniądze można spędzić sobie fajnie weekend, a czasami, jak wiecie, weekend w Polsce jest tak drogi. Ja byłem niedawno w takim hotelu Belweder w Ustroniu. Tak, wiem, pięciogwiazdkowy i tak dalej, ale powiem wam, tysiąc złotych za dzień to jest po prostu, no to jest drogo, tak? To jest po prostu drogo, więc jak ktoś chce się wybrać na siedem dni gdzieś w Polskę i za taką rodzinę dwa plus jeden w naszym przypadku, tysiąc złotych za, za dzień. Dużo, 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 bo za siedem dni już macie siedem tysięcy, a za siedem tysięcy możecie, jak widzicie, zwiedzić tutaj bardzo, bardzo dużo fajnych miejsc. I tyle, słuchajcie. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Mam nadzieję, że ktoś skorzysta i pochwali się później gdzieś u mnie na kanale, gdzie udało mu się polecieć, ile mniej więcej wydał, jak mało wydał. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć.